Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest fajny dzień, bo zaczynamy przygotowania do osiemnastki mojego, znaczy w sumie naszego wspólnego przyjaciela Franka. Jaram się strasznie. To jest taka ostatnia impreza przed zaczęciem studiów, bo studia zaczynamy w sumie za 4 dni, a jutro jest osiemnastka. Dzisiaj pierwsze przygotowania, czyli paznokcie. Te już są w opłakanym stanie, dosyć odrost mam już w sumie. No i totalnie nie pasują do sukienki, którą będę miała, bo ten zielony w ogóle nie pasuje, którą będę miała jutro. Także zmieniamy na szybko paznokcie. Mam jeszcze chwilę czasu przed wizytą, ale robimy właśnie paznokcie. I co? I w sumie na dzisiaj to będzie tyle. No. Jutro pokażę Wam makijaż, stylizację i w ogóle dodatki, bo bardzo się przygotowałam do tej osiemnastki i mam nadzieję, że będzie mega, mega, mega. A już za 2 tygodnie jedziemy na kolejną osiemnastkę. Nie wiem w sumie, czy zrobię z tego osobny vlog, czy w ogóle będę nagrywać, czy połączę to w jedną całość. Zobaczymy. Także no, odzywam się do Was za chwilę już z nowymi paznokciami. Robimy przejście? Robimy przejście, dobra. Uwaga. 3, 4. Także jestem już z paznokciami. Przejście jest, co prawda już z domu, ale jest, bo po prostu zapomniałam w samochodzie o tym. Uczę się dopiero, także no. A teraz Wam wstawię po prostu jeszcze materiał, który nagrywam od razu po wyjściu o te kosmetyczki i opowiadałam tam co nieco o korepetycjach i w ogóle, także zapraszam. Dobra, jestem już po, właśnie wyszłam. Mam 35 minut do korepetycji, bo co? A, słońce świeci. Bo prowadzę korepetycje dla dzieci z podstawówek i mam dzisiaj 2 godziny zajęć z dwoma dziewczynkami, więc na szczęście mam jeszcze troszkę czasu, żeby dojechać do domu. Paznokcie prezentują się właśnie tak. Mamy na tych paluszkach czarny mat, tutaj mamy srebrny brokacik, a tutaj nudziak.
I trzy jakieś diamenciki tam, powiedzmy. <laughs> Druga ręka identycznie. Także bardzo mi się podoba. Będzie pasować na pewno do sukienki. Już nie mogę doczekać, aż się w nią wbiję, bo naprawdę jest przepiękna. Więc no, jadę, żebym miała jeszcze chwilkę w domu oddechu przed tymi zajęciami i no, widzimy się jutro. Jestem już pod domem i właśnie mi się przypomniało, że nie powiedziałam, że zmieniłam kształt, bo miałam kwadraty i to już od 5 miesięcy jakoś robiłam cały czas kwadraty, a teraz się zdecydowałam na migdałki w końcu. Po bardzo długim czasie wróciłam do nich, więc no bardzo się cieszę i pani kosmetyczka powiedziała, że bardziej mi pasują do moich palców niż kwadraty. <laughs> Nie wiem, co to znaczy, ale to znaczy, że będę musiała robić częściej migdałki, także mega mi się podobają, naprawdę. Mega, mega, mega. Kochani, jest kolejny dzień, ja już się szykuję. Makijaż już mam. Jeszcze muszę ogarnąć włosy i sukienkę. Także no, tak się prezentuje mój makijaż. Trochę poszalałam. Dodałam diamenciki. Pierwszy raz mam makijaż z diamencikami w ogóle. I no, wygląda całkiem nieźle. Podoba mi się. Może być.
Gwiazdeczka, gwiazduna.
Nie widać cię!
A nagrywasz to, ty babo. Kondoluty.
A nie było słychać, co powiedziałaś, musisz powtórzyć.
Nic.
Jak wyglądam?
Ładnie.
Tylko tyle?
Jest 10 na 10, ale jest emo. Uuu, 8 nieskończoności na 10.
100 lat. 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat.
Hejka kochani, jest już kolejny dzień, jestem już w domku tak naprawdę. Co, takie małe podsumowanie osiemnastki Franka. Bawiliśmy się mega dobrze, było bardzo fajnie, smaczne jedzonko, tort, placuszek, wszystko bardzo fajnie. Potańczyliśmy, pobawiliśmy się, popiliśmy. I co? Spaliśmy tylko 4 godziny, bo mieliśmy tam nocleg zapewniony i o 9 wstawaliśmy, znaczy o 9 musieliśmy już być na śniadaniu. Także no, potem ogarnęliśmy pokój i pojechaliśmy jeszcze do Franka, do domu, dojeść trochę to słodkie, bo naprawdę dużo im tego zostało. Także no, bardzo się cieszę, że make-up wytrzymał mi całą noc, bo siedziałam na nim godzinę z hakiem, więc naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. I co? No i teraz zabieram się za montowanie vloga i też troszeczkę muszę odpocząć, odespać, bo tak jak mówiłam, spaliśmy tylko 4 godziny i ja jestem już po prostu chora. Nie mam kaca, nic, nie boli mnie głowa, nic mi nie dolega, tylko jestem po prostu śpiąca, bo no Nie jestem jednak przyzwyczajona do takich krótkich nocek. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten vlog. I widzimy się w kolejnych. No. Wiadomo, nie nagrywałam nic za dużo na sali. Głównie z tego względu, że wiecie, prawa autorskie do piosenek i w ogóle. Chociaż i tak tam je wyciszę i dodam swoje dźwięki, ale jednak też, wiecie, nie chciałam tam nikogo peszyć, nagrywać jego rodziny, bo to jednak, wiecie, była rodzinka. I no może ktoś sobie nie życzył po prostu nagrywania, też nie pytałam o zgodę zbytnio. Także no. Do zobaczenia w kolejnych vlogach i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i wchodzenia na moje social media, które znajdują się w opisie. I co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i buziaki.